Całe Tychy od małego do dużego, można tak powiedzieć. Długa tradycja tego wydarzenia, ale pierwszy raz na placu pod Żyrafą z takim rozmachem wspólnie z telewizją TVS. No i widać po tych osobach, które tutaj przyszły, że z wielką radością przyjmują takie imprezy jak ta, plenery, do tego jeszcze dopisuje pogoda, w związku z tym myślę, że wszyscy możemy powiedzieć, że to jest to, o co chodziło.
Seniorzy w Tychach bawią się przy każdej okazji. Ostatnio mieliśmy coś takiego, co się nazywało retro potańcówka nawet na halach targowych. Obecność tej ilości seniorów na dzisiejszym spotkaniu świadczy o tym, że jesteśmy siłą, że lubimy się bawić i że mamy moc.
Żartem mówię, nie wiem, czy tutaj w tej telewizji wolno żartować, ale ja zawsze mówię, że ja mam 27 lat do setki. Także no 73 lata, sprawność jest niesamowita i ja myślę, że bardzo dużo zawdzięczam w tym zakresie właśnie temu, że tańczę w zespole ludowym.
No musimy też pamiętać o tym, że nasze społeczeństwo się starzeje. Ten proces również zauważalny jest w Tychach, a ja uważam, że im dłużej osoby na emeryturze, seniorzy będą aktywni, tym mniej będą tak naprawdę kosztować w kontekście różnego rodzaju usług pomocy społecznej na przykład. Mogę sobie wyobrazić, że osoba, która jest aktywna, która chodzi do klubu seniora, to ona nie potrzebuje wsparcia MOPS-u, bo ma znajomych, którzy jej też pomagają w takim codziennym życiu. No a to, co najważniejsze, nie czuje się samotna, czuje się potrzebna, ma jakiś cel w życiu, bo gdy jesteśmy aktywni zawodowo, to tym celem jest często praca, to ona wyznacza nam taki rytm działania. No i często, gdy tej pracy nie ma, to trzeba znaleźć sobie coś innego. Jedni potrafią, inni nie. My staramy się pomagać tym, którzy właśnie chcą być aktywni.